Keto jest nie na rękę, styl życia niskowęglowodanowy jest nie na rękę całemu praktycznie światowi.
I post, posty też, które wycofują choroby.
Posty są nie na rękę, no bo przecież...
Więc akurat to narzędzie zostawiam sobie na takie momenty, gdzie na przykład zdarzy się, że gdzieś y, skuszę się i popełnię y, kilka błędów.
Mhm. Na listach nawet bestsellerów Empika do dzisiaj są mm, różnego rodzaju bzdety.
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
Skupcie się, zasiądźcie wygodnie i słuchajcie tego cytatu. Pomyślcie, kto to może być. Byłem świadom tego, że post może wpływać na metabolizm człowieka, ale nie stosowałem go wiele razy. Po wysłuchaniu wykładu profesora Buczki postanowiłem wyrobić w sobie nawyk, nawyk stosowania głodówek jednodniowych. Krótkoterminowy post może służyć poprawie stanu zdrowia. Oczyszczenie organizmu jest jak najbardziej wskazane. Odpowiednie odżywianie i prowadzenie aktywnego trybu życia wpływają na to, że żyjemy dłużej i cieszymy się dobrą formą fizyczną. Poszerzenie, poszczenie może wpływać na modyfikację pewnych uwarunkowań genetycznych, więc chyba warto jest uczynić post częścią stylu życia.
To mój cytat.
Nie.
Czyj?
No, to jest pan profesor, doktor habilitowany Maciej Jóźwik, Klinika Ginekologii Uniwersytetu Białostockiego Medycznego. I to jest fajnie, bo tra, tra...
Czy nie jesteśmy jedyni?
Nie, czy, czy ktoś powiedział zie, zięba? Zięba? Nie, no pan profesor, który racjonalnie zna wiedzę, zna naukę, sam stosuje posty, nie gada głupot, że nerki uszkadzają, białko uszkadza nerki, że jak pościsz, nie jesz co trzy godziny, to zjesz sobie mięśnie i tak dalej, i tak dalej. No słuchajcie, włączmy racjonalne myślenie i przestańmy przede wszystkim słuchać głupot i straszyć tych, którzy czują, że czasami trzeba nie zjeść dłużej niż na przykład jeden dzień.
I straszyć. Uważajcie, żyjemy w czasach, gdzie jedząc regularnie jedzonko, chorujemy na potęgę, gdzie straszy się postami, gdzie straszy się stylem niskowęglowodanowym.
Tak.
Żyjemy w czasach, w których... Yy, patrzcie, jaki jest paradoks.
Mhm.
W dzisiejszych czasach jedzenie powoduje choroby metaboliczne. Mamy osoby, które dźwigają na sobie mnóstwo nadbagażu w postaci tkanki tłuszczowej, a są niedożywione. Dzięki złej jakości, przez złej jakości jedzenie wmawiane, że trzeba jeść często, co trzy godziny, Mamy coraz bardziej chore społeczeństwo.
Mhm. To prawda.
Tym bardziej trzeba przebijać się z przekazem, że daj sobie spokój, nie ty, bo to nie twoja wina, ale ty, który mówisz temu biednemu pacjentowi, człowiekowi, który chce schudnąć, daj sobie spokój. Jakim cudownym sposobem można schudnąć i wyzdrowieć, co chwilę jedząc, co chwilę coś wsadzając do buzi.
Mhm. Mhm.
Daj możliwość organizmowi fizjologicznie odpocząć. Przestańcie straszyć w końcu ludzi, którzy potrzebują prawdziwej pomocy, a nie wykupienia kolejnego skserowanego planu żywieniowego, który zwalnia totalnie z odpowiedzialności myślenia. Wkurzyłem się.
Wiem, wy, wyczułem, wiem, no dobrze, że się wkurzyłeś, to było adekwatne do twojego przekazu. E, prawda jest taka, że keto jest nie na rękę, styl życia niskowęglowodanowy jest nie na rękę całemu praktycznie światowi.
I post, posty też, które wycofują choroby.
Posty są nie na rękę, no bo przecież jeżeli włączasz styl życia niskowęglowodanowy, czy jeszcze dochodzisz do keto, czyli obniżasz węglowodany poniżej pięćdziesięciu gram na dobę, oczywiście zadbasz o odpowiednią ilość białka i tak dalej, i tak dalej, włączasz posty, no to musisz pędzić do swojego lekarza już przed zmianą stylu życia, no bo to spowoduje, że od, musisz odstawić już część leków przed, zredukować chociażby insulinę o pięćdziesiąt przynajmniej procent przed rozpoczęciem stylu życia bardzo niskowęglowodanowego plus posty. A to nie jest w interesie systemu, żebyśmy, broń Boże, jeszcze jakieś leki ograniczali. Lekarze są od tego, żeby te leki przepisywać. One nie mają efektów ubocznych w ogóle, nie szkodzą, nie powodują różnych dziwnych objawów, które są zaleczane innymi lekami. Posty szkodzą.
My nie mieliśmy wychwalać postów?
A, czy, a to była taka... Yy,
Rozumiem, że jakąś współpracę nawiązałeś, tak?
to było, to była taka gra trochę, taki, taki przyaktorzyłem, no, kon- z kontekstu chyba wynikało, że żartuję, tak? No to jest taki nasz styl. No.
<laughs> Dobry żart.
Dzięki. Kiedy ostatnio stosowałeś post dłuższy niż osiemnaście godzin?
Ja, ja akurat nie stosuję ostatnio zbyt dużo, dlatego że jestem w trybie budowania tkanki mięśniowej i ja w związku z tym, że nie odczuwam aż tak dużego głodu, no bo jak jestem na stylu niskowęglowodanowym i poście przerywanym, to ja powinienem i muszę zadbać o to, żeby dostarczyć odpowiednią ilość białka. Dlatego ja teraz nie, nie korzystam z tego narzędzia. Zdecydowanie nie korzystam z tego narzędzia po, powyżej szesnastu godzin.
Yy, powyżej szesnastu godzin. Okej.
Oczywiście cały czas jestem w okienku.
Czyli bardziej mówimy o dwudziestu czterech, tak? Bo to jest na...
Tak, bardziej od dwudziestu czterech, plus no jestem insulinowrażliwy, elastyczność metaboliczną mam na dobrym poziomie, więc akurat to narzędzie zostawiam sobie na takie momenty, gdzie na przykład zdarzy się, że gdzieś y, skuszę się i popełnię y, kilka błędów, y, chociażby no, na imprezce ze znajomymi napiję się
Mhm. Mhm.
winka albo przekąszę jakiegoś torta, to, to wtedy wydłużam tą przerwę między posiłkami po to, żeby no, jakby oczyścić organizm z tych toksyn, które świadomie wlałem w siebie lub zjadłem.
Mhm. I, i, I to jest też wa- ważna informacja dla Was. Im bardziej jesteście chorzy metabolicznie, czyli im więcej tej tkanki tłuszczowej do spalenia, tym dłuższe posty będą bardziej e, oczywiście wskazane. Ja pamiętam po sobie, no jak miałem to dwadzieścia kilo do stracenia, no to w trzydniowe posty chętnie mój organizm podpowiadał, chętnie w to wchodziłem. Wy też mi towarzyszyliście, ty i mm, Rafał. To, to było też fajnie, że to było w grupie. Wybierałem wtedy te dni, gdzie jestem najbardziej zajęty, zapracowany, żeby za, za bardzo nie myśleć o jedzeniu, to pomagało. Później te trzydniowe posty robiłem rzadziej, teraz raz na cztery miesiące myślę o kolejnym. Też złapałem bakcyla ćwiczeń oporowych częściej niż dwa razy w tygodniu, bo tak zalecamy osobom chorym metabolicznie. Niesamowite jest to, że im jesteś zdrowszy, zdrowsza metabolicznie, tym częściej spontanicznie dążysz do aktywności fizycznej i gdzieś nie mam gdzie tego postu wrzucić. Prawda jest taka, że jest godzina czternasta czy trzynasta z haczkiem. Śniadania dzisiaj nie zjadłem świadomie. Wykorzystuję te środy, że jesteśmy zapracowani w tę, w tą środę i nie myśli się o jedzeniu, ten apetyt jest pod kontrolą, pijemy dużo wody, piję teraz drugą, drugą kawkę, czyli to jest taka modyfikacja postu nie na wodzie, tylko na kawce.
Chodźcie, odklejamy Was od jedzenia. Generalnie wymysł częstego jedzenia i zajadania się przekąseczkami to jest wymysł nowy, wymysł szkodliwy, wymysł, który nie prowadzi do zdrowia metabolicznego. Wręcz przeciwnie, to jest jedna z kropek, która doprowadziła i przyczyn, która doprowadziła do plagi otyłości, plagi insulinooporności, plagi wielu chorób, które nas nękają. Wobec tego trzeba odwrócić to myślenie. Przestańmy straszyć i, i mówić o tym, że cały czas trzeba się zajadać po to, żeby być zdrowym. Nie, to nieprawda. Przestańmy się dawać robić w konia. Zresztą wy się nie dajecie robić w konia. Fajnie, że jest nas coraz więcej i nieśmy tą nowinę dalej.
Ale fajne jest to z kciukiem przetrzym. Dokładnie. Poczekaj jeszcze z tym swoim wychudzonym kciukiem, bo tak sobie myślę, że jeżeli będzie, jeżeli uczeń jest gotowy, to mistrz się znajdzie.
Myślisz?
I powiem nieskromnie, cieszę się, że jesteśmy mistrzami dla wielu z Was i otwieramy Wam umysły i dajemy początek tego niezależnego myślenia. Bo po drugiej stronie są, jest tak przemysł, który walczy z keto i ze stylem niskowęglowodanowym, który walczy z głodówkami, bo przecież trzeba jeść, nie daj Bóg jeszcze społeczeństwo zacznie mniej jeść, no to przecież e, wykresy, te giełdowe notowania spadną jeszcze bardziej, po, e, oprócz tego, że jest przecież kryzys.
Cukru nie ma w sklepie.
Wiele lat istniała pewna taka propaganda zajadania się na śmierć w No przecież na listach nawet bestsellerów Empika do dzisiaj są różnego rodzaju bzdety, które promują jedzenie pięciu, sześciu węgl- wysokowęglowodanowych posiłków, które opierają swoją wiedzę na tym, że mózg potrzebuje stu trzydziestu gram węglowodanów z zewnątrz. No ja uważam, że wszyscy ci, którzy rozumiem, że zainwestowali w to, no słuchajcie, zarobiliście na tym lub nie, no ale nie możemy też kosztem za- zarobienia, zarabiania pieniędzy krzywdzić ludzi. Trzeba przeprosić pacjentów, trzeba się przyznać do błędu i trzeba zacząć aktualizować i napisać nowe książki. Jedną my napisaliśmy, no będzie bestsellerem na pewno, bo przecież wszyscy wykupicie, za co z góry dziękujemy. Książka jest na etapie redakcji.
Yy, walnijcie w kciuka, słuchajcie, jeżeli to, co mówimy, ma sens, wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten
Film?
post dalej.
Post dalej.
Nie, to jest film, nie post.
Głodu. Mhm.
Bo post jest, a to jest film.
Post po angielsku to jest post. Postmortem to jest na przykład stężenie pośmiertne, to jest postmortem coś tam.
No to wyślę to stężenie pośmiertne dalej.